Shalom i dzień dobry. W tym tygodniu czytamy Paraszat Bamidbar, czyli pierwsza parasza, pierwszy odcinek Tory z księgi Bamidbar, z, z czwartej księgi, z księgi, z księgi Liczb. No i na samym początku tej księgi jest taki troszeczkę dziwny werset. Veidaber Hashem el Moshe, i Hashem rzekł Mojżeszowi, Bamidbar Sinai, na pustyni Sinaju, Beohel Moed, w namiotu spotkania, Be'echad lachodesz hasheni, w pierwszym dniu w drugim miesiącu, Beshana hashenit, w drugim roku, Lecetam me'erec Mitzrayim lemor, od ich wyjścia z Egiptu, mówiąc. Dziwność w tym wersecie jest, że no, na początku, wspominając o gdzie Hashem do Mojżesza mówi, zaczyna Tora od czegoś większego i zmniejsza. To znaczy, że mówił Hashem do Mojżesza na pustyni Sinaju w namiotu spotkań. A kiedy chodzi o kiedy, to znaczy czas, to jest y, kolejność odwrotna, przeciwna. W pierwszym dniu, w drugim miesiącu, w drugim roku. No i więc powstaje pytanie, dlaczego kiedy chodzi o gdzie to się odbywa, to Tora zaczyna z czegoś większego i idzie do czegoś mniejszego, a kiedy chodzi o kiedy to się wydarza, to zaczyna z czegoś mniejszego, dzień, i potem idzie ku większym, czyli miesiąc i rok. No i na to te, to pytanie zadał Rabbi Chaim ibn Attar, jeden z, z komentatorów, z wielkich komentatorów Tory. I on odpowiedział następująco, że jest tutaj pewne przesłanie. Kiedy chodzi o przestrzeń, no bo tutaj Tora zaczęła z, jakby to powiedzieć, z pustyni Sinaju, z czegoś większego i poszła na czegoś mniejszego, czyli namiot spotkań, to kiedy chodzi o przestrzeń, to przecież Bóg jest poza przestrzenią. Więc w zasadzie rzeczy przestrzeń no, powinna nie mieć żadnej, żadnego znaczenia. Aczkolwiek mówi Reb Chaim, że oczywiście przestrzeń do Hashem nie ma żadnego znaczenia, ale jednak ta przestrzeń, tam gdzie Hashem wybiera um, zapełnić większą duchowością niż inna przestrzeń, tam gdzie on wybiera się objawić ludziom, no to ta przestrzeń oczywiście jest niezmier- niezmiernie ważniejsza e, niż e, jakakolwiek inna przestrzeń. I więc mówi Reb Chaim, że kolejność jest w zasadzie ta sama, to znaczy kolejność jest e, od czegoś mniejszego do czegoś większego. Kiedy chodzi o czas, no to jest jasne od pierwszego dnia w drugim miesiącu, w drugim roku, więc to jest od coś mniejszego do większego, ale również przestrzeniowo, pomimo to, że jest najpierw na pustyni Sinajskiej w namiocie spotkań, no to namiot spotkań, ta przestrzeń, pomimo to, że oczywiście w odnoszeniu się do Hashem przestrzeń nic nie oznacza, ale skoro Hashem wybiera, żeby w tym namiocie spotkań e, mówić do Mojżesza i objawiać się ludziom, no to ten malutki namiot w porównaniu do całej pustyni Sinaju, cała pustynia Sinaju jest jakby była nic nie warta e, e, w porównaniu do, te, do, do, do tego namiotu spotkań. Pomimo fakt, że przestrzeń do Hashem oczywiście nie ma żadnego znaczenia, ale jednak to Tora chciała tak, no chciała nam tego wskazać, mówi Reb Chaim. No i patrząc dzisiaj, e, widzimy, albo w ogóle przez historię, ale nadal dzisiaj widzimy to samo. E, zobaczmy na przestrzeń Izraela. Cały Izrael, licząc wszystko, co w nim jest, również Judei i Samarii, e, jak również Gazy, to nawet cały Izrael ma przestrzeń tylko nie więcej jak województwo górnośląskie. Jedno województwo. A ilość arabskich krajów jest bardzo wielka. Jest no, około trzydzieści arabskich krajów i jeszcze więcej krajów, jeśli się liczy tylko, jeśli się liczy również niearabskie, muzułmańskie kraje. No ale około trzydzieści arabskich krajów, każdy z nich jest znacznie większy niż Izrael, a jednak cała kłótnia, wszystko o takiej malutkiej kawałek przestrzeni. No, otworzy, otw- słuchamy nowości. Prawie że codziennie jest coś o Izraela, co powoduje, i to pokazują liczne badania, że przeciętnym człowiekowi na ulicy jemu się wyobraża, że Izrael no to kraj tak jak, nie wiem, pół Stanów Zjednoczonych, albo jakiś ogromny kraj. Jak również mu się wydaje, że na Izraelczyków no jest ich może sto milionów, no bo cały czas przecież o tym. A fakt jest, że przestrzeń Izraela nawet w całości no jest tylko jak województwo górnośląskie, a ilość Izraelczyków no jest około sześć siedem milionów, a ilość Żydów na całym świecie około trzynaście milionów, może do piętnastu, więc w porównaniu na przykład z Polską, to Izrael ani przestrzeniowo, ani z punktu widzenia Ilościowo, znaczy ilość ludzi jest, no, jest bardzo, bardzo mała. A z drugiej strony, otwierając nowości, no to zawsze więcej jest o Izraela. Znaczy, znaczy w nowości w Polskach, w nowości w Polsce oczywiście jest więcej o Polski, no ale ja mówię międzynarodowo patrząc. No i tutaj Tora nam jakby to wskazuje, że cała przestrzeń pustyni Sinaju, która jest no dość wielka przestrzeń, zwłaszcza w porównaniu do namiotu spotkań, ona jest jakby nic w porównaniu do tego jednego malutkiego namiotu. Idąc dalej, jeszcze jedno przesłanie w naszej parszy. Znaczy są wiele, ale jeszcze jedno wybrałem na dzisiaj. E, już przy końcu, albo niedaleko końca, początek trzeciego rozdziału w Księgi Bamidbar. Ve'ele toldot Aharon u Moshe, i oto są potomkowie Aarona i Mojżesza. Bejom diber Hashem et Moshe, w tym dniu, kiedy Hashem rzekł do Mojżesza, Behar Sinai, na górze Sinai. No i potem, czytając dalej, to stoi Ve'ele shmot bnei Aaron, habechor Nadav ve'Avihu, Elazar ve'Itamar. No potem w, no, w kolejnych wersetach stoi wyłącznie o synów Aarona. Więc jest to troszeczkę dziwne, że, że na początek rozdziału to stoi oto potomkowie Aarona i Mojżesza, a jednak jedynie, jedyne wymienione potomkowie są potomkowie Aarona. Więc o co tutaj chodzi? Rashi cytuje jeden midrasz, no bardzo powiedzmy znany, albo jedna, no jedno nauczenie judaizmu bardzo ważne, ale również znane, że ten, który naucza dzieci kogoś innego Torę, no to jakby był również rodzicem tych dzieci. Pomimo że oczywiście nie jest w sensie biologicznym. No bo cały judaizm to w zasadzie rzeczy jest ta wiedza, przekazy, ta wiedza no, od, od praojców i pramatek przekazywana generacja, generacja po generacji, od nauczyciela do, do studenta. No bo oczywiście, owszem, można powiedzieć, że głównym nauczycielem człowieka jest jego rodzice albo jej rodzice, ale nie zawsze tak jest. I bywa, że lepszy student, ten bywa, i to chyba nawet często, tak patrząc na cały świat, że Nie syn albo córka danego człowieka w największym sensie kontynuuje przesłanie życiowe danego człowieka, tylko często bywa, że ktoś inny, zupełnie cudzy, który no, uczy się u tego danego człowieka, w większym stopniu kontynuuje przesłanie życia tego z, z tej starszej generacji. I więc wychodzi na to, że, że judaizm jest przekazywany przede wszystkim nie poprzez no, biologii, bo no, dzieci mogą odrzucić, tylko poprzez studentów, no bo studenci, oni studiują u, u danego nauczyciela, no bo chcą studiować, bo chcą e, nosić dalej e, tą tradycję. I dlatego dzieci Aarona, pomimo że są jego dziećmi oczywiście, są również jakby dzieci Mojżesza. Inny komentarz do tego samego wersetu, e, wspominany przez Rabbi Chaim ibn Atar, ten, ten sam komentator wspominany wyżej, łączy to z tym, e, znaczy łączy ten fakt, że tutaj Mojżesz jest opisany jakby ojciec e, dzieci Aarona, to on łączy to z tym, co, co jest nam powiedziane w, w Księgi Dwarim, w Księgi Powtórzonego Prawa, w rozdziału dziewięć, że no po grzechu ze Złotym Cielcem to Hashem chciał również zniszczyć Aarona i, no, i, i jego tam potomstwo, a tutaj wstąpił Mojżesz, modląc się, błagając Boga, no i Bóg powiedział ok, tak, Aaron i jego potomkowie nie zostali zniszczeni. No i również poprzez ten sposób Mojżesz zasłużył, żeby być jakby ojciec Aarona. Oczywiście według tego drugiego zrozumienia to, jakby to powiedzieć, no to wszyscy bylibyśmy dzieci Mojżesza, no skoro wszyscy nasi praojcowie i pramatki wzięli udział, znaczy nie pramatki, przepraszam, bo kobiety nie brali udział w grzechu Złotym Cielcu, ale wszyscy nasi praojcowie, oprócz ci, którzy byli z plemienia Lewi, brali udział w, w grzechu ze Złotym Cielcem, więc Mojżesz byłby jakby ojciec dla wszystkich. I może tak to nie też jest, ale przecież tutaj jest wymieniony Aaron, a nie stoi, że wszyscy. Tak? Tutaj stoi, że to oto potomkowie Aarona i Mojżesza. No i więc według pszat, to według, według tego powiedzmy prostego zrozumienia, albo zrozumienie no bardziej no, niepogłębione tekstu, to raczej według to, co powiedział Reb Chaim, to znaczy, że Mojżesz tutaj zasłużył, żeby być nazwanym ojcem dzieci Aarona, dlatego że on uratował ich życie. No bo jeśli by pszat, czyli jeśli by proste znaczenie tekstu chciało nawiązywać do tego, że, że Mojżesz jest, no dzięki tym, że jest nauczycielem, jest również ojcem, no to wtedy trzeba by było napisać, że nie oto potomkowie Aarona i Mojżesza, tylko przy każdym, przy każdym liczeniu potomków trzeba było wymienić również Mojżesza, a to nie jest wymienione. No aczkolwiek jeśli idziemy od pszatu, idziemy troszeczkę głębiej, no to wtedy przesłanie jest bardziej może ważne dla nas wszystkich, skoro no nie wszyscy są potomkowie Aarona, znaczna mniejszość są Koheni, a z drugiej strony wszyscy jesteśmy potomkowie w sensie kontynuator, ci, którzy kontynuują tego, co, co Mojżesz nauczał. Dziękuję, Shabbat Shalom.